Hej, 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 witajcie w ostatniej piątej części całej paczki Mega Krzyżówka. Dzisiaj zostały numerki trzynasty, czternasty i piętnasty. I zacznę od trzynastego, a na koniec będzie podsumowanie. Numer trzynasty. I szukam dalej. U i H. U, H. Z i A. Osa pierwsze słowo. Z i A. Z A. Tu jeszcze Z. Dobra. A jeszcze tutaj A, dobra. Ojej, przepraszam, nie widzieliście. Kolejne to R i L. R, L. I chyba tyle. C i D. C, C. Ada drugie. Czy coś wskoczy jeszcze w tej części? Ciekawa jestem. I ostatnia to jest T. Czyli tutaj wychodzi, że nic. Kolejne dwie. H i T. Tort pierwsze. H i T. Tu jest jeszcze H i T. Dobra. Tu mam już jedną fazę. H i T. Dobra, chyba tyle. E i P. E i P. Ok. Numer trzynasty, nie mówiłam. E i P. Dobrze, chyba tyle. Kolejne V i G. G.
Tutaj nie widzę. D i C. C, D. Ok. C. No i chyba tyle. I ostatnia N. N. Czyli tutaj jest drugie schron, tron i schron. Nawet się zrymowało. N. A tu wychodzi, że jest jedno. Dobra, nie ma co przedłużać. Z i J. To jest J, Z, Z i J. Dobra. N i A. A. I tutaj jeszcze N i A. Tu jest alfa. I to jest pierwsze. N i A. Dobra, chyba na tyle. I, I, Y. Tu jest Y i tu jeszcze I. I tu I. Dobra. I. I tu Y. Ok, kolejne dwie to E i H. E i H.
H nie widzę. E i H. Dobra. I ostatnia to jest S. List pierwsza, Villas drugie. Czyli tutaj dwa S. A tutaj wychodzi, że jedno. Dobra, nie ma co przedłużać, czyli trzynastka jest pusta. Kontrolne różne. To teraz czternastka i zobaczcie, co ja odwaliłam. Tu naddrapałam, <laughs> a pierwszą stronę zapomniałam. No cóż, naddrapię. Razem numer czternasty. Masakra ze mną. I szukam W i N. Oj Boże, Boże. Marta, Marta. W I N. G I E. To jeszcze E. T I B. To jest B. T. L I P. L. L. I tutaj L. Dobra, chyba tyle. J I S. F I M. K I R. Ani jednego słowa jeszcze. Brew pierwsze.
K i R. Dobra. K, K. Tu jeszcze R widzę. Dobrze, chyba tyle. Y i U. Tu Y. I ostatnie dwie D i O. D i O. Tort drugie. I to by było na tyle. Dobra, to teraz kolejne dwie. A i L. A i L. Tu jeszcze L. Dobra, chyba tyle. Tu mam jedno słowo M. Alumn drugie. A i L. Dobra, chyba tyle. Kolejne dwie to Z i W. Z i W. To jest jeszcze W. Tutaj i tutaj. Ok, chyba tyle. Z i W. Z. U było. Dobra. Kolejne to V i F. To jest F. F. Na drugiej. Nie widzę. I i B. Kolejne dwie. I. I, I, B. I. Dobra, chyba tyle. Ok. I ostatnia K. K.
Czyżby nie było żadnego słowa? Nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. K szukam. Gdzieś pewnie coś pogubiłam, ale to okaże się na kontrolnych, nie ma co przedłużać. Dobra, lecimy dalej. V i X. Mam pierwsze słowo Vox. Na drugiej nie ma. Dobra, lecimy dalej. N i G. N. N i G. Dobra. Na drugiej N, to jest G i N. OK. E i C. C. Chyba tyle. E i C. Tu i tu jeszcze, dobra. S i L kolejne dwie. Pies to jest drugie. S i L. S. Dobra, chyba tyle. S, L. Sun. Pierwsze słowo, alfa drugie. I ostatnia to jest M. I czy to coś zmieni? Przydałoby się. Tutaj nic nie zmienia, a tutaj Również nic nie zmienia. Dobra, czyli wychodzi, że tutaj również pusto. E i C. I została ostatnia piętnastka. I szukam dalej C i K. C i K. Tutaj K, dobra. J i H. Hera pierwsze. L i F. F. Tutaj L. S i T. S i T. I ostatnia to jest I. Opis drugie. Wychodzi, że są tylko dwa. Dobra, lecimy dalej. D i F. Tutaj F, tutaj jeszcze D. Dobra. Ada pierwsze. B i I. Debet pierwsze. I. Mini drugie. Dobra, chyba tyle. B i I. Jeszcze tutaj. Dobra. Y i P. Y. Y. OK. P.
Dobra. H i K. K. Ok. H i było, czyli tutaj Chiny. To jest drugie. Dobra. I ostatnia to jest W. Tutaj nie widzę W i W, ale to nic nie zmienia. Ostatnie dwie U i S. Chyba tyle. U i S, dobra. V i C. C. Schab pierwsze. Dobra, chyba tyle. M i T. Nie widzę więcej. M i T. Dobra. J i Y. J, Y, J. I ostatnia to jest G. Czyli tutaj gips pierwsze. I wychodzi, że tylko jedno. A tutaj G. Tu wychodzi, że również jedno. Sprawdźmy kontrolne.
G K, czyli pusto. Ok. Czyli w dzisiejszej wszystkie puste. A na całą paczkę, oczywiście wkład na całą paczkę było trzysta złotych. Było raz, dwa, trzy, cztery, pięć wygranych. W jedynce dwadzieścia złotych, w dwójce pięćdziesiąt, czyli siedemdziesiąt, w szóstce dwadzieścia, czyli dziewięćdziesiąt, w ósemce czterdzieści, czyli sto trzydzieści i w jedenastce dwadzieścia, czyli połowa, sto pięćdziesiąt złotych się zwróciła. Liczyłam się z tym, ale jakbym kupiła zdrapki, mogłoby być jeszcze gorzej, bo mogłabym nic w nich nie trafić z moim szczęściem, więc bardziej opłacało się kupić paczkę i przetestować. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!